Otwieram 21. sesję Rady Miejskiej w Świdnicy. Stwierdzam.
Po ponad czterogodzinnych obradach radni zdecydowali o kilku sporych zmianach. Zacznijmy jednak od początku. Świdnica wraca do Związku Miast Polskich, z którego w 2008 roku wystąpiła.
Związek Miast Polskich, tak powiem, prowadził działalność, która była sprzeczna z naszymi interesami. My wtedy walczyliśmy o zniesienie przez rząd opłat za wyłączenie gruntów z produkcji rolnej dla naszych inwestorów, natomiast Związek Miast Polskich miał kompletnie odmienną opinię w tej sprawie. Uznaliśmy, że jakby nasze drogi się rozchodzą. Natomiast od tego czasu rzeczywiście upłynęło dużo wody. Związek Miast Polskich jako organizacja stał się bardzo silnym partnerem do dyskusji o rozwiązaniach legislacyjnych. Prowadzi całą masę różnych ważnych akcji i ważnych analiz, które będziemy wykorzystywali, więc wydaje się w tej chwili, że to jest naprawdę czas, żeby znowu się związać z tą organizacją na trwałe.
Świdnicę powrót do tak dużej organizacji, która zrzesza ponad 300 miast w kraju, będzie kosztowało około 16 tysięcy złotych rocznie. Każdy członek Związku Miast Polskich wnosi opłaty z tytułu członkostwa, która ustalana jest na podstawie ilości mieszkańców. Radni opozycyjni sam powrót oceniają pozytywnie, jednak zwracają uwagę na powody odejścia sprzed lat i to, w jaki sposób argumentuje się obecną decyzję o powrocie.
Błędem było wyjście. Ja pamiętam uzasadnienie z 2008 roku, w którym prezydent stwierdził, że związek nie załatwia nic po myśli Świdnicy, to my wychodzimy. No to takie niepoważne, bo jest to związek 303 na dzisiaj miast. On ma pilnować interesów miast w Polsce, a nie załatwiać jakieś tam interesy małej Świdnicy. I po prostu ten argument był chybiony. Myślę, że panowie się zreflektowali i dobrze, że ta uchwała się pojawiła, bo powinniśmy w tym związku być jako miasto, które ma jakieś ambicje.
W dalszej części obrad radni przyjęli pakiet uchwał regulujących regulamin utrzymania czystości i porządku na terenie gminy miasto Świdnica. Jest to kolejny ważny krok w dostosowaniu się do nowych przepisów, które w życie wchodzą z początkiem lipca przyszłego roku.
Dzisiaj zrobiliśmy kolejny krok, żeby się do tej pełnej wiedzy przybliżyć i co najważniejsze, żeby nowy system zadany nam przez rząd i parlament rzeczywiście w Świdnicy wdrożyć. Uchwały, które dzisiaj korygowaliśmy, dotyczyły pewnych generalnych zasad, czyli regulaminu utrzymania porządku i czystości, pewnych wymogów stawianych przedsiębiorcom oraz przesądzeniu tego, co w ramach opłaty wnoszonej przez mieszkańców będzie tak naprawdę na ich rzecz robione.
Radni zdecydowali również o rozszerzeniu liczby ulic z 3 do 5, jakie mieszkaniec strefy może wskazać w czasie zakupu rocznego abonamentu na parkowanie w strefie płatnego parkowania. Sporą dyskusję wywołał również temat skargi Henryka Kosiorowskiego na prezydenta miasta Świdnicy. Radni sam wniosek uznali za niezasadny, jednak w trakcie debaty podniósł się temat zezwoleń na wjazd samochodów do rynku. W jaki sposób, kto i na jakich zasadach miałby decydować o tym, dla kogo słupek blokujący wjazd do rynku się opuszcza, a dla kogo nie.
Dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. Wszyscy zaczęliśmy się przerzucać argumentami. Tu wolno, tu nie wolno. Praktyka pokazuje jednoznacznie, że do rynku wjeżdżają wszyscy, którzy potrafią sobie to załatwić. Skoro powiatowy zespół do spraw orzekania o stopniu niepełnosprawności dokonuje oceny zdrowia i jest to taka gradacja, stopień lekki, ciężki czy średni, to już sam fakt zakwalifikowania osoby niepełnosprawnej do pewnego stopnia określa jego zdolności chociażby ruchowe. I nie trzeba tutaj powoływać się na żadne jakieś prawa dyskryminacji, że ktoś to będzie decydował, nie ktoś, tylko zespół. I na podstawie takiego orzeczenia i zakwalifikowania osoby niepełnosprawnej można udzielić mu karty wjazdu. I rzecz jest bardzo prosta, tylko jak zwykle odbywa się to tak, że wszyscy chcą dobrze, ale nikt nie robi nic. Problem jest i ten problem po prostu należy rozwiązać.
Na zakończenie sesji radni zdecydowali poprzeć wniosek o nadanie tytułu honorowego obywatela miasta Świdnicy dla wieloletniego proboszcza katedry. Wniosek o nadanie tytułu złożyło aż 21 radnych. W uzasadnieniu podkreślano liczne zasługi księdza prałata w dziedzinie kultury, społecznej tożsamości i licznych remontów katedry.
Nadanie tytułu honorowego obywatela miasta Świdnicy księdzu prałatowi Janowi Bagińskiemu wystąpiło 21 radnych Rady Miejskiej w Świdnicy.
Ksiądz Jan Bagiński jest siódmym honorowym obywatelem Świdnicy.